Wtem puścił fałszywy akord, jak syk węża, jak zgrzyt żelaza po szkle. Przejął wszystkich dreszczem i wesołość pomieszał przeczuciem złowieszczym. Po lądach, morzach, piaskach gorących i mrozie, pośrodku obcych ludów, gdzie często w obozie cieszył ich i rozrzewniał ten śpiew narodowy. Tak rozmyślając, smutnie pochylili głowy. Ale je wnet podnieśli, bo mistrz tony wznosi, natęża, takty zmienia, coś innego głosi i znowu spojrzał z góry.
Panie burmistrzu, pani marszałek. Na lewo, na prawo. Na lewo, na prawo. Tak jak idziecie w swoich. Kręcamy teraz do siebie. Na wprost. Państwo przybyłowscy. Grupa z burmistrzem robi szpaler. Pięknie. I w naszym kierunku. Jak wiecie, to jest chodzony, ale trzymamy rytm. Darku, o 1/3 wolniej. Pani marszałek, panie burmistrzu.
I już na tej ostatniej linii czwórka w lewo, czwórka w prawo. W lewo, czwórka w prawo. Bardzo dobrze. Wy dojdźcie do mnie troszkę dalej. Pięknie. Darku, panie burmistrzu, zwolnijcie troszkę. Zuzia, w miejscu. I teraz pierwsza ósemka na tej ostatniej linii już zaczyna wykręcać, ale druga, pamiętajcie, dopiero po dojściu do linii. Nie od razu. I w lewo. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. I w prawo. I w lewo. Siostro Halino, dobrze. Pięknie. No to słuchajcie, jesteście lepsi od Wodzireja, także coś tu się uda. Do tyłu, tak, zapraszam, zapraszam. Pierwsza szesnastka, chodźcie do mnie, tak, metr. I teraz w miejscu. Pamiętajcie, że da się to tańczyć w miejscu. Wszyscy doszli. I teraz wszyscy za mną, ale to ostatni łapie pierwszego z drugiego rzędu. Nie, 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 nie. Drugi rząd w miejscu. Nie, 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 nie. Szymon, zostań na miejscu. Raz. Dariusz w moją stronę. Tak obawiacie w tym. Dobrze. Pięknie. I parami. Nikt czyni mistrzów.
I możemy już z tego miejsca. Czwórka na lewo, czwórka na prawo. Pierwsza ósemka zwalnia, pozostałe dołączają. I w miejscu. I myśleliście, że do mnie będziecie dobijać, prawda? Ale widzą nas. Generalnie zakończyliśmy. Zapraszam was bliżej, bo wszyscy razem jesteśmy zaproszeni do odśpiewania hymnu, a im można zabić gorące brawa. Te ostatki tam, chodźcie bliżej, żeby zabrzmiało. Za chwilę hymn.